Może jednak właśnie oni w ogóle poczują się zgorszeni, że pewien problem estetyczny został tak poważnie potraktowany, skoro sztukę uznają tylko za wesołą błahostkę, tylko za zbyteczny brzęk dzwoneczków wobec powagi istnienia. Jakby nikt nie wiedział, jak ważna jest przy tym przeciwstawieniu powaga istnienia. Tym poważnym niechaj służy za naukę, że w moim przekonaniu sztuka jest najwyższym zadaniem i właściwie metafizyczną aktywnością życia, jak pojmuje ją mąż, któremu jako mojemu wzniosłemu poprzednikowi na tej drodze pismo to pragnę poświęcić. Dzień dobry, ja się nazywam Tomasz Węgorzewski.
Dzień dobry, Ania Kłos.
Siedzimy w kuchni w mieszkaniu prywatnym przy ulicy Bujwida 9, gdzie zaprosiłem widzów do możliwości partycypowania w takim evencie artystycznym, parateatralnym, który był zainspirowany powieścią Fryderyka Nietzschego w tłumaczeniu Leopolda Staffa Narodziny tragedii z ducha muzyki, w interpretacji Anny Kłos, aktorki Teatru Dramatycznego w Warszawie.
Jestem aktorką. Zajmuję się też w jakimś sensie filozofią. To spowodowało, że usłyszałam pewnego dnia fragment z Narodzin tragedii z ducha muzyki. Chciałam, żeby ktoś ze mną przeczytał ten tekst na głos. Nie znalazłam osoby równie czułej, wrażliwej i kompetentnej jak dyrektor <laughs> Nowego Narodowego Teatru.
Nowy Teatr Narodowy to nowo powstająca instytucja prywatna, której inauguracja odbyła się dzięki zaproszeniu widzów do uczestnictwa.
Po wielogodzinnych czytaniach na głos Narodzin tragedii z ducha muzyki stworzyć arcydzieło <laughs> pełne wzniosłości, rozpaczy, pesymizmu, jak i entuzjastycznego optymizmu w pokoju obok. Sztuka? Co więcej? Bet to jest dąb, Gmail to jest wielbłąd. Narkotycznego napoju, o którym wszyscy pierwotni od rana do wieczora, dzień po dniu. Po prostu się tym wzruszać.
Przyczynowości, aż w najgłębsze przepaści. Święcona ma być ta późna przedmowa, czy... I znowu na co zmarła tragedia? Tekst ten, jak i okoliczności jego powstania są trudne, być może nawet nieakceptowalne, być może pomylone. Dlatego tym bardziej utożsamiamy się zarówno z tą atmosferą, jak i przekazem.
Radzono nad pokojem. Także i on doszedł do wierzę
Narodziny tragedii nawiązują do chóru Greków, który to miałby być idealnym widzem.
Stochowi dał siłę nad rzekomą pobożnością Greków i greckiej sztuki jest wałką.
A tłumaczenie Leopolda Staffa
Dodaje nam skrzydeł.
daje nam skrzydeł.
Ci Grecy byli powierzchowni z głębi.
Mniemaliśmy bowiem przecie zawsze, że prawdziwy widz, niechby był kim chce, musi zachować zawsze świadomość, że ma przed sobą dzieło sztuki, nie empiryczną rzeczywistość, podczas gdy chór tragiczny Greków zmuszony jest uznawać w postaciach scenicznych cielesne istnienia. Chór Okeanid wierzy rzeczywiście, że widzi przed sobą tytana Prometeusza i uważa, że jest sam równie realny jak Bóg sceniczny. I to miałoby być najwyższym i najczystszym zadaniem widza, uważać podobnie jak Okeanidy Prometeusza za istniejącego cieleśnie i realnego.